Zakupiliście grzejnik do łazienki. Płytki położone, instalacja wypuszczona, wszystko ładnie, pięknie. Tylko jedna rzecz. Ktoś nie przewidział tego, że grzejnik ma rozstaw pięćdziesiąt centymetrów, a przyłącza wypuszczone ze ściany pięćdziesiąt, ale milimetrów. Sprzedać grzejnik, rozkuć płytki, przerabiać instalację? Nie, spokojnie. Jest na to bardzo fajny patent. Możesz zastosować zestaw zaworów z rurką zanurzeniową, gdzie na jednym kolektorze montujemy zasilanie i powrót. Był problem, nie ma problemu. Dzięki takiemu rozwiązaniu nie dość, że uniknęliście poprawek, to jeszcze macie miejsce na to, żeby zamontować grzałkę. Grzałka będzie nam niezbędna w okresach niegrzewczych, kiedy chcemy dogrzać pomieszczenie. O więcej rozwiązań tego typu czy własnych problemach piszcie w komentarzach.